Ma ten stresujący egzamin, no dla niego to jest w tym momencie rozpacz.
Jemu zajechanie drogi rzeczywiście.
O, tutaj
Skręcamy w prawo i mamy rowerzystę.
skręcamy w prawo, mamy rowerzystę. Rowerzysta się zatrzymał, więc nie będziemy go na siłę zachęcać.
Przy czym jest to jedno z tych nielicznych miejsc, gdzie rowerzysta może przejechać, tak, bo jest ścieżka rowerowa, nie musi prowadzić roweru.
Gdzie rowerzysta może przejechać oczywiście. Tak, jest tutaj chroniony przepisami również także. Ale ewidentnie się zatrzymał, podparł się nogą, stąd pozwoliłem sobie ruszyć.
Strzeżonego Pan Bóg strzeże. Na rowerze tak naprawdę rowerzysta jest znacznie mniej chroniony niż my w samochodzie.
Ja też właśnie stanąłem prawie, żeby czasami nie
Gdyby wyjeżdżał, miałby też potem możliwość.
można było przejechać. Pojedziemy w tej chwili troszeczkę inną trasą niż ostatnim razem. Będziemy skręcać na tym skrzyżowaniu dopiero w lewo.
Przypomnijmy, teraz jesteśmy gdzie?
To jest ulica Pierwszej Brygady. I tutaj będziemy skręcać. Ja już jestem pierwszym samochodem, wjadę tutaj, bo i tak jak tylko przepuszczę tych prosto, mogę na prawo wyjechać. Czyli nie zachodzi tutaj możliwość zablokowania skrzyżowania.
No i trzeba jeszcze powiedzieć, że dzisiaj mamy też piękną pogodę do tego, żeby jeździć. Gorzej, kiedy przychodzi zdawać na przykład w rzęsistym deszczu, a i tak się zdarza.
Ja myślę, że szczerze mówiąc, przy tych opadach śniegu, czy przy takim rzęsistym deszczu, to nawet chyba jest lepiej zdawać ten egzamin. Dlaczego najwięcej wypadków jest przy dobrej, pięknej pogodzie, wtedy, kiedy faktycznie no wydawałoby się, nic się nie powinno stać. Skoro mamy zielone światło, to zieloną strzałkę, to ja podjadę, zobaczę, czy mogę przejechać. Mogę i jadę sobie dalej. W chwili dojeżdżamy do skrzyżowania ulicy Traugutta z ulicą Nawojowską. Pojedziemy już tutaj w lewo, to już jest ten ostatni odcinek. I tutaj też chciałbym zwrócić ewentualnym kursantom uwagę na jedną rzecz. Są domalowane bardzo daleko pasy na tych skrzyżowaniach i ponieważ najechanie na podwójną linię ciągłą skutkuje przerwaniem egzaminu, prosiłbym, żeby tutaj faktycznie uważali z racji tego, że no niestety na samym końcu, przed samym już ośrodkiem można niestety oblać egzamin, najeżdżając na taką linię. Tutaj zaraz zobaczymy, ta linia jest już mocno wytarta, mimo że nie wiem, czy 2 miesiące temu, a nawet chyba nie 2 miesiące, tylko trochę później namalowana. Proszę popatrzeć, jak jest wytarta, bo wszyscy jeżdżą po tej linii, ona jest faktycznie zbyt głęboko wymalowana.
I tutaj, no niestety, najechanie na taką linię będzie skutkowało w tym przypadku przerwaniem egzaminu. Tu możemy przejechać, gdyż osoba, która przechodziła przez przejście, była jeszcze na tej pierwszej części.
O tych liniach mówimy między innymi.
Między innymi, to znaczy tutaj nie ma tu problemów, one są tutaj jak gdyby ewidentne. Natomiast kwestia jest właśnie przy skrzyżowaniach, że są bardzo daleko dociągnięte i trzeba w zasadzie skręcać prawie pod kątem prostym. Nie było tak samo.
Skręcamy w lewo. Co się mówi, jak się zda egzamin?
Co się mówi, jak się zdaje egzamin?
Jak się już zda egzamin?
Nie wiem, jejku, ja każdemu jednemu, który u mnie zda, życzę dużo przyjemności z korzystania z samochodu. Bo przecież jazda to sama przyjemność. Jeśli oczywiście no, jest to robione w granicach bezpieczeństwa i zgodnie z przepisami.
Przed nami przyjechał jakiś samochód egzaminacyjny. Jeśli osoba, która zdaje egzamin, zjeżdża po stronie, siedzi po stronie kierowcy, znaczy się, że zdała?
To znaczy w 90%, że jest wszystko w porządku. Dlaczego w 90%? Bo nie każdy błąd skutkuje przerwaniem egzaminu. Po prostu może popełnić dwa błędy. W tym momencie egzaminator mówi: proszę pani, proszę pana, wynik egzaminu jest negatywny. Czy pan, pani chce kontynuować egzamin? Czy kontynuować jazdę? Czy po prostu przerywamy egzamin, bo tutaj już dalsza jazda nie będzie miała wpływu na ocenę. I w tym momencie, jeśli ktoś powie, że chce kontynuować jazdę, to jadą. Jadą aż do końca tego egzaminu, czyli przyjadą tutaj, bądź do momentu, kiedy kursant popełni tutaj jakiś taki błąd, który skutkuje przerwaniem egzaminu.
Drodzy Państwo, ponieważ rzeczywiście siedzę na miejscu egzaminatora, mogę tylko podziękować za wspólną jazdę, no i życzyć, jak to było, przyjemnego prowadzenia samochodu. W każdym razie u mnie pan zdał.
Dziękuję serdecznie, jest mi bardzo miło. Dziękuję pani, dziękuję Państwu.
I mam nadzieję, że ta nasza jazda też się Państwu do czegoś przyda.